Wordlist page 56. Poll.
Ankieta, sondaż.
Compulsory vote.
Obowiązkowe głosowanie.
Leave the form blank anyway.
W każdym razie pozostaw puste pole formularza.
We didn't have to queue for so long.
Nie musieliśmy czekać w kolejce tak długo.
The solution to voter apathy.
Znaleźć rozwiązanie na apatię wyborców.
People bothered to vote.
Ludzie zadawali sobie trud głosowania.
Come up with a better system.
Zaproponować lepszy system.
Pay a fine.
Zapłacić grzywnę.
Come up with something.
Znaleźć coś, wymyślić coś, wpaść na coś.
They should think themselves lucky.
Powinni się cieszyć, że
Provided that.
pod warunkiem, że
I wouldn't mind too much.
nie miałbym nic przeciwko temu.
To queue for so long.
Tak długo czekać w kolejce.
Bother one's head about somebody.
Zawracać sobie kimś głowę.
Moderate governments.
Polityczne centrum.
Responsibility.
Odpowiedzialność.